Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Połowa sezonu zimowego już za nami. To odpowiedni czas, by zadbać o drzewka owocowe w naszych ogrodach oraz sadach. Dlatego też tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będą profesjonalne sekatory firmy BAHCO. Zapraszam. Sekatory jednoręczne serii P X są bardzo poręczne i trwałe, występują w trzech rozmiarach S, M i L, dlatego można dopasować rozmiar rękojeści do wielkości dłoni. Dostępne są także trzy różne wielkości ostrzy o różnym zakresie cięcia, pasujące do wszystkich rozmiarów rękojeści. Występują również w wersji dla leworęcznych i do wszystkich dostępne są zapasowe części, takie jak ostrza, przeciwostrza, rękojeści sprężyny czy bufory. Do gałęzi o większej średnicy lub umiejscowionych wyżej odpowiednie będą dwuręczne sekatory o lekkiej aluminiowej konstrukcji, dostępne w rozmiarach sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt centymetrów. Teleskopowy sekator serii Expert posiada możliwość regulacji długości od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Modele z wykorzystaniem mechanizmu dźwigniowego zwiększają siłę cięcia o pięćdziesiąt procent. Bardzo lekkie sekatory dwuręczne z wąską głowicą tnącą doskonale sprawdzą się podczas przycinania delikatnych i gęstych pnączy o średnicy do trzydziestu milimetrów. Posiadają lekkie, wytrzymałe, krótkie rękojeści odpowiednie do cięcia w niewielkim zasięgu i wąską głowicę tnącą ułatwiającą dostęp w ciasnych miejscach. Dostępne są modele o długości od czterdziestu do siedemdziesięciu centymetrów. Do wszystkich sekatorów marki BAHCO dostępne są dedykowane części zapasowe. Sekatory marki BAHCO cieszą się uznaniem na całym świecie, zarówno wśród profesjonalnych sadowników, jak również posiadaczy ogródków działkowych czy przydomowych ogrodów. Dostępny jest również specjalny zestaw narzędzi na prezent, na który składa się ręczna piła sadownicza oraz jednoręczny sekator sadowniczy. Wszystkie dostępne sekatory marki BAHCO, jak również piły przeznaczone do prac w ogrodzie, znajdziecie na stronie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.